Przed mną znajduje się Samsung Galaxy A06. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz otworzyć aplikację w widoku podzielonego ekranu. Zacznij od wybrania aplikacji, którą chcesz użyć w tym widoku i uruchom ją w tle. Następnie dotknij jej ikony, wybierz Otwórz w widoku podzielonego ekranu i kliknij na drugą aplikację. Jak widzisz, mogę teraz korzystać z obu aplikacji jednocześnie. Aby wrócić z tego trybu, przeciągnij jedną z aplikacji do góry lub na dół i naciśnij przycisk Home. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!